Już dzieckiem będąc pływać chciał, na morze pragnął ruszyć. Niestraszne wichry były mu, ani potężne burze. Żeglarzem dzielnym został wnet, podróży wiele odbył, aż wreszcie przed pięciuset laty Amerykę odkrył.
Captain of his crew, a brave, ambitious man, determined to explore, he discovered a new land. The sun and sky and his heart would be his guide, a man of valor and pride. The king and queen, their blessings he obtained, to carry the flag of Spain. Through tempest and rain, a strong, courageous man, determined to explore, he discovered a new land. The sails raised high, he searched the great unknown, his quest for adventure dispelling any fear. A sure, courageous man, Columbus it was he, who sailed to new horizons across the great blue sea.
Zwycięstwo.
Beatrice, I have left Seville and am going to Santa Fe in search of Queen Isabella.
Fietas. Opuściłem Sewilję i ruszyłem do Santa Fe, by odnaleźć królową Izabelę.
The latest word from the front is that Granada could fall any time.
Według ostatnich wieści Grenada może upaść w każdej chwili.
Granada is the last stronghold of the Moors, but after an eight-month siege, they are starving and weak.
To już ostatnia twierdza Maurów. Po ośmiu miesiącach oblężenia jej obrońcy są wycieńczeni z głodu.
They must know the end is near, and there are reports they are arguing amongst themselves.
Wiedzą, że ich koniec jest już bliski. Podobno zaczęły się między nimi kłótnie i swary.
This internal division can only aid the Spanish cause.
Hiszpanie są z tego rzecz jasna bardzo zadowoleni.
With hopes of an end to this endless war, yours, Christopher.
Mam nadzieję, że ta wojna wreszcie się zakończy. Twój Krzysztof.
They are advancing, sire, but we won't be taken easily.
Gotują się do szturmu, panie. Łatwo nie sprzedamy swojej skóry.
Forward, charge!
Do ataku.
Forward!
Naprzód.
Come on!
Za mną.
Maurowie się poddali. Grenada wzięta, zwyciężyliśmy.
They won.
Wojna wreszcie się skończyła.
At last the war is over. Thank you, Lord.
Dzięki ci, panie. Niech żyje król i królowa.